Hej, z tej strony Playex. Nagrywam kolejny filmik z GTA 5 i pokażę dzisiaj, jak ukraść duży samolot wojskowy na dwa sposoby. Pierwszy sposób: wlecieć samolotem od boku i szybko jechać do pierwszego samolotu. Jeśli chcielibyście ukraść odrzutowiec, to zalecam do hangaru, który jest przede mną. Właśnie do tego. To jest sposób pierwszy na ukradnięcie tego odrzutowca, albo który jest przed nami, tego dużego samolotu. Dobra. Sposób drugi. Na polecenie samolotem nad wojsko i wyskoczenie ze spadochronem. I wylądowanie jak najbliżej samolotu, który chce się ukraść. Tylko bardzo trzeba uważać na czołgi. No, czołg mnie nie zabił, tylko człowiek.